Wiele dzisiaj y, można było usłyszeć Bożych prawd i rzeczywiście można powiedzieć, Panie, daj, żeby e, i, i, i serce było chłonne, i umysł, i to ciało nie przeszkadzało rzeczywiście w tym, żeby gdzieś odstępować. Jak człowiek, tak sobie pomyślałem właśnie w czasie też tego, co było mówione od samego początku już o duszy, jak człowiek, można porównać do tego, człowiek ma jakąś na ziemi jakieś bogactwo, można powiedzieć jakieś pieniądze i nagle słyszy, że jest bank, gdzie dają na dwadzieścia procent, że w przeciągu jakiegoś tam krótkiego czasu możesz dwadzieścia procent na tym zarobić, oddając do tego banku. To wiecie, co by się tam, co tam się dzieje przed drzwiami tego banku? Tam są normalnie kolejki całą dobę. Wszyscy tam chcą do tego banku oddać, dobijają się drzwiami, oknami, żeby tylko oddać swoje, e, swoje majętności, żeby rzeczywiście na ten procent było. Na początku wiadomo sprawdzają, później tak też robią. No i tak sobie pomyślałem, że rzeczywiście słuchając Bożego Słowa i przestrzegając Go, oddajemy na sto procent nasze serca, nasze uszy, nasze, nasze życie, bo, bo Pan powiedział, że jeżeli oddamy Mu je, no to zyskamy je na wieczność. Stuprocentowy zysk. Nie pójdzie w to miejsce zatracenia, nie pójdzie z tej krainy umarłych w to miejsce jeziora ognistego, ale pójdzie do wiecznej chwały, wiecznej radości. I tutaj człowiek myśli sobie, no coś pięknego, coś ślicznego. A z drugiej strony myśli sobie, tam trzeba dojść. Otwórzmy drugi list do Koryntian, trzeci rozdział. Wiecie, tak patrząc przez perspektywę ostatniego czasu, yy, patrzę na ten fragment już troszeczkę też można powiedzieć jeszcze inaczej, jeszcze można powiedzieć wyraźnie on staje przede mną. To jest napisane od czwartego wersetu. A taką ufność mamy przez Chrystusa ku Bogu, nie jakobyśmy byli zdolni pomyśleć coś sami z siebie i tylko z siebie, lecz zdolność nasza jest z Boga, który nas też uzdolnił, który też uzdolnił nas, abyśmy byli sługami nowego przymierza, nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. No i dalej tam widzimy dalej służbę, ale na tych słowach chciałbym, żebyśmy się zatrzymali. Rzeczywiście ufność nasza jest przez Jezusa Chrystusa ku Bogu. Tak tutaj było mówione o tej duszy, później o miłości. Teraz Dawidek mówił o tym języku.
Za każdym razem widzimy to jedno, że nasza ufność jest w Jezusie Chrystusie ku Bogu, że On nas zdolnymi uczyni w tym wszystkim. Naprawdę, ostatnimi czasy widzę to, że im bardziej człowiek, gdzieś nawet w doświadczeniach swoich i nie tylko swoich, widzę, że jeśli człowiek tylko w zdolności w sobie poszukuje, zdolności w tym, że będzie w stanie coś uczynić e, dla Pana Boga sam z siebie, tam widzimy wielkie złamanie. W tym momencie wchodzi olbrzymie, olbrzymim wymiarem wchodzi krzyż w życie człowieka, żeby człowiek nigdy nie pomyślał sobie, że zdolność jest z niego, że może być zdolność poza Chrystusem, że może być zdolność z, z jakiegoś czasu gdzieś tam spędzonego, zdolność. Chwała Bogu za to. Jest to naprawdę piękne, bo kiedy słyszymy o tym i, i widzimy czas, który przed Panem jest korzyścią wśród braci i, i widzimy, że ten czas staje się korzyścią też i dla nas. Chwała Bogu za to, bo widzimy od razu korzyść w tym. Naprawdę widać w tym korzyść. Ale w momencie, nawet kiedy byśmy to bierzemy to, to widzimy, że zdolność nasza nawet nie w tym jest. Zdolność nasza jest rzeczywiście w tym, kiedy już zostawimy nasze siły Chrystusowi, kiedy zostawimy naszą ufność wyłącznie w Jezusie Chrystusie. To jest niesamowita tajemnica. To jest niesamowita tajemnica, o której pisał Paweł w wielu swoich listach, że właśnie na tym objawia się wielka miłość Chrystusa ku nam, że kiedy nic nie mogliśmy, On stał się naszą zdolnością. On stał się naszą możliwością, naszą mocą, naszą siłą i wtedy dopiero widzieliśmy, że to jest możliwe. Wiecie, e, naprawdę z dnia na dzień, jeśli chcesz iść za Chrystusem, modlisz się, wołasz, widzisz, jak jesteś naprawdę niezdolnym człowiekiem. Bóg pokazuje to niesamowicie. Naprawdę niesamowicie. Cały czas pokazuje człowiekowi, zobacz, niezdolnyś jest. Naprawdę niezdolnyś jest do tego, żeby wykonać mój plan. Nie jesteś do tego zdolny. Masz jeden wizerunek zdolności. Masz jedną, można powiedzieć, linę zdolności. Masz jedno miejsce, jedną ścieżkę zdolności masz. Naprawdę Bożą tajemnicą objawioną w nas, w Jezusie Chrystusie, jest to, że już całkowicie rezygnujemy z własnej zdolności. Jaką służbę by człowiek nie wykonywał, tutaj też wcześniej słyszeliśmy, nie ma zdolności w człowieku. Jeśli zdolność jest w człowieku, to wtedy Chrystusa tam zabraknie. I Jego mocy, i Jego chwały, i Jego rzeczywiście e, takiego piękna tam zabraknie. Tam będzie znowu człowiek widoczny. Ale jeśli zdolność jest w Chrystusie, to tam będzie widać naprawdę coś, co, co z daleka będzie rozpoznawalne jako klejnot Bożych cudownych dzieł, Jego obietnic.
Dlatego Paweł, który dobrze o tym wiedział, tylko na koniec chcę powiedzieć, Paweł, który dobrze o tym wiedział, wiecie, o co to znaczy litera, co to znaczy życie podług tej litery, życie podług zakonu. On dobrze wiedział, on był zdolny, słuchajcie, naprawdę Paweł był zdolnym człowiekiem. On był zdolnym człowiekiem, on potrafił wiele interpretować tych pism, wiele z tego zakonu poznać. On tego był nauczony, on musiał być naprawdę bardzo zdolnym człowiekiem. I co się stało, że z tej zdolności zrezygnował na rzecz zdolności w Chrystusie? To się stało, że, że właśnie zobaczył, że ta zdolność jego to była litera. Że to była tylko i wyłącznie litera. Jesteśmy zdolni, słuchajcie, do tego, żeby wziąć Biblię i ją mm, poznać literalnie. Jesteśmy do tego zdolni, jako ludzie. Ale jeśli poznajemy Biblię i rzeczywiście Duch Święty łączy nam te fakty, to widzimy zdolność, która jest z Boga. Naprawdę. W każdym momencie, kiedy podchodzi, podchodzimy do Biblii i tam prosimy Ducha Świętego o zdolność jej czytania, o zdolność jej poznawania, widzimy rzeczywiście Bożą moc przejawiającą się. Jeśli podchodzimy w duchu szczerości i prawdy, widzimy Bożą moc pod-, przejawiającą się w tym. Naprawdę. Wtedy widzimy, że zdolność nie jest z nas, ale z Ducha Świętego, który tą, natchnął tą Biblię. Naprawdę to widać. Naprawdę to widać. Chwała Bogu za to. Naprawdę chwała Bogu za to, że Duch Święty działa. Dzisiaj również mam tego dowód. Naprawdę również mi to pokazał w ostatniej godzinie. Że On działa i że zdolność, która jest, to jest z Niego. I że człowiek, który rzeczywiście może mu się, to, że mu się poddaje, to rzeczywiście dostaje zdolność od Chrystusa, a wobec tej zdolności nikt nie jest w stanie zwyciężyć. To jest zdolność prześcigania wszystkich dla sprawy Chrystusowej. To jest właśnie ta zdolność, którą otrzymał Paweł wcześniej od, można powiedzieć, widzimy ją u Chrystusa. Zobaczmy Jego zdolność, zobaczmy zdolność Chrystusa, jaki On był zdolny. Zobaczmy. To słowo zdolny to znaczy bardzo wiele. Umiejętny, prawy, szeroko, można powiedzieć, e, e, szerokich możliwości ku dobru. Naprawdę, to wszystko widzimy w tym Chrystusie, dlatego każdy z nas chciałby być taki zdolny. Naprawdę, każdy z nas. Kto z nas nie chciałby być takim zdolnym uczniem Chrystusa? Zdolnym, takim gotowym do tego, żeby to wszystko uczynić.
Te wszystkie słowa i to wszystkie zgromadzenia właśnie chcą nas ku temu poprowadzić. Ku temu, żebyśmy mogli być zdolni, aby to wszystko uczynić. Jeśli mielibyśmy siedzieć tylko i słuchać, słuchajcie, i, i myśleć sobie, no fajnie, znowu coś fajnie było powiedziane, a nie wołalibyśmy o zdolność, aby to słowo wy, wykonać. Jeśli dzisiaj byśmy odeszli i powiedzieli, że znowu było, było coś fajnego padło, a nie ma już w tym nawet e, słuchaniu tego już modlitwy, Boże, daj mi zdolność, żebym mógł to wykonać, no to jesteśmy właściwie takimi ludźmi, którzy zupełnie tego nie zrozumieli. Naprawdę nie zrozumieli. Czy w naszych sercach, kiedy słyszymy już nawet jeden werset ze Słowa Bożego, już budzi się w tym momencie pragnienie: Boże, daj mi zdolność. Daj mi zdolność, daj mi siły. Kiedy w nocy myślimy o Bogu, kiedy rano myślimy o Bogu, daj mi zdolność. Wiecie, yy, dziękuję Bogu za to, że On nas zdolnymi uczynił. Dziękuję za to Bogu, że, że nie, nie, nie tak jak tutaj było można słyszeć właśnie o z tych słów Jakuba. Dziękuję za to, że ufność jest w Chrystusie. Że Chrystus zapanuje nad nami, naszymi, może zapanować nad naszymi językami, nad naszymi umysłami. Wiecie, ile razy się zawiedliśmy na tym, to każdy z nas wie, gdzie szukaliśmy zdolności, umiejętności rządzenia tym językiem, a po prostu się no, bardzo mocno nieraz potknęliśmy, potłukliśmy przy tym siebie i nieraz innych. Chwała Bogu za Jego słowo. Naprawdę, chwała Bogu, że, że On czyni zdolnymi. Naprawdę. I to pokazuje. Taka ufność, taka ufność. Miejsce, gdzie mogę inwestować. Miejsce, gdzie mogę zainwestować wszystkie swoje siły, wszystkie środki, wszystko, co posiadam. Miejsce mojej zdolności, miejsce mojej umiejętności, miejsce mojej, e, mojego zaangażowania się. Jak się angaż- zaangażujemy w wiele rzeczy na tym świecie, ile byśmy się nie zaangażowali w pewne rzeczy na tym świecie, na końcu doznajemy tego, że no, przeżyliśmy to życie, nasze siły wyeksploatowaliśmy i miejmy nadzieję, że zrobiliśmy coś dobrego. A tutaj stuprocentowa, stuprocentowy zysk, stuprocentowa dobroć, stuprocentowa zdolność. Wiecie, to diabłu właśnie o to chodzi dzisiaj, żeby nas e, zarobić na tej, na tej ziemi, dla zdolności tej ziemi. Ta ziemia już nie jest zdolna nic dobrego uczynić.
Człowiek na tej ziemi nie jest zdolny nic dobrego uczynić. Nawet te systemy rządzące tą, tą ziemią, będące na tej ziemi, nie są zdolne niczego uczynić dobrego. Nie są zdolne. Człowiek o tym dobrze wie. Ale jeszcze gdzieś ma taką ufność w tym wszystkim, że jeszcze z tego może będzie coś dobrego. Naprawdę. Nieraz patrzy na te rzeczy zewnętrzne i myśli sobie, że w końcu może udało mi się jakąś dobrą rzecz dostać, która będzie zdolna do tego, żebym rzeczywiście coś dobrego uczynił. Dziękuję Bogu za to, że Słowo Boże pokazuje Jezus Chrystus, tylko i wyłącznie On. On może mnie zdolnym uczynić, aby, tak jak dzisiaj też było mówione, aby ta dusza rzeczywiście mogła karmić się nim. Wiecie, ja coraz bardziej widzę, nie chciał tutaj wyprzedzać tematu, ale coraz bardziej widzę, że rzeczywiście ta dusza to może być magazyn dobra. Naprawdę magazyn dobra, magazyn pięknych Bożych dzieł. Piękny Boży magazyn zdolności człowieka w zaufaniu Chrystusowi i życiu zgodnie z tym, co od samego początku mówi Biblia. Albo też może być magazynem zdolności człowieka i wielu smutnych, wielu e, e, przykrych doświadczeń. Naprawdę. Przykrych doświadczeń. Wielu przykrych, niepotrzebnych doświadczeń. Można tą duszę i tak, i tak wykorzystywać. Wszyscy jednym głosem byśmy powiedzieli, nie, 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 no punkt pierwszy jest dużo lepszy niż ten punkt drugi. Dlatego wiecie, właśnie znowu biegnę do, do punktu zdolności w Jezusie Chrystusie i ufności w Nim. Po tym, co dzisiaj mogłem usłyszeć, też zobaczyć, wiecie, i to dlatego to dzielę się tym krótkim słowem, to jest właściwie dzielenie się moim najświeższym doświadczeniem. Chwała Bogu, że moja zdolność jest w Chrystusie. Cieszę się z tego, słuchajcie. Naprawdę cieszę się z tego, że to jest coś, co nie zawiedzie. Coś, co nie zawiedzie, jeśli chodzi o siły i, i wszelkie możliwe środki. Dziękuję Bogu za to i cieszę się, że nie pozostawił mi ani troszeczkę zdolności, ani troszeczkę możliwości, ani troszeczkę sił. Nie pozostawił. Chwała Bogu za to. W żadnym wypadku nie mogę Bogu nic już obiecać, bo nie jestem zdolny do tego, żeby to uczynić. Dlatego Chrystus to mówił w kazaniu na górze. Ja to zaczynam coraz bardziej rozumieć, słuchajcie. Nic. Nic. Nie jestem zdolny. Chrystus właśnie to powiedział. W Starym Testamencie było to, że oni jeszcze byli zdolni składać te ofiary. Robić coś według tego systemu ofiarnego. A w Nowym Testamencie Chrystus mówi, rozwiązuje zupełnie to. I nadaje swój zakon. Mówi, zdolność moja w kazaniu na górze jest tylko ze mnie. Ona płynie tylko ze mnie i z wiary we mnie. Całkowita zdolność nasza. Naprawdę potrzebuję, słuchajcie, ja potrzebuję zdolności. Jestem niezdolnym człowiekiem. Im bardziej patrzę na siebie, widzę uchybienie. Naprawdę.
Dlatego chwała Bogu za to, że On daje nam coś i On się tym też opiekuje. I że jest zdolny to uczynić. Amen.